Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie sobie kanał, z Albanii. Wypociny Produ, y, Productions. M S, witam, witam, wow! Tego typu dzisiaj jest taki mały poradnik e, związany z czyszczeniem komputera, tego typu, tego typu, tego typu. Trzeba obudowę boczną ściągnąć. Zaraz wam wszystko pokażę. Tego typu. Otwieram. Widzicie? Tego typu, tego typu. Tylko wiadomo, że komputer jest na gwarancji. Poszczególne rzeczy są na gwarancji. Nie mogę grzebać, bo wiadomo, że szkodzę blobę.
On ma, może skręcić, ma wszystko na gwarancji. Rozumiesz typa?
<laughs> Bez sensu to kurwa jest.
<laughs>
Jak kurwa dał czadu teraz. Pierdolą. To naprawdę R T X czy tylko nalepkę jest kurwa, bo nie wiem.
Nie. Chyba R T X. <laughs> Ja pierdolę. Sekcja zasilania ten, <laughs> cieczą chłodzona.
<laughs> Extreme overclock, overclocking trzeba zrobić.
Z gwarancji nie może tego ten rozłączyć. Gdzie ma te plomby, ma w dupie. <laughs> A teraz poszalał. <laughs> Ale teraz zajebał. Czemu ma tylko jedną kość gramu? Znaczy kość krawędzi. Czemu nie ma double channel?
A po co to, a po co to
Po co to komu? Oszuronił wszystko jebane.
Kapie już kurwa, <laughs> widziałeś to?
A jeszcze jest drugi filmik. Czyszczenie laptopa. <laughs> Jakby nie wystarczyło ci, że zniszczył kurwa tylko komputer, <laughs> też laptopa zniszczy.
Żadnej taśmy na wierzchu nie było.
Taki laptop już może stracić gwarancję, jak się go otworzy. Ale komputer to nie, co nie?
Nie wiem, pierwsze słyszę, żebyś stracił gwarancję, jakbyś kurwa coś odłączył.
<laughs> Widzisz, on to był ten, do góry nogami trzyma sobie. Cały kurwa wentylator jest biały.
No czysty. <laughs>
<laughs> Jest najlepsze, że to jest kurwa laptop i kurwa ten, to baterię ma włączoną, to mógł w płomieniach stanąć.
No taka, masz tu ekspert.
<laughs> Już przekręcił palcem.
Bo kurwa parownicą jakby to robił, co? <laughs> No to samo by wyszło. <laughs> Jeszcze mu mało, kurwa. Niech zostawi ten biedny wentylator.
Tam zamarz, kurwa, jak się ruszy, to będę w szoku.
<laughs> Sprawdza, czy kurwa nie zamarzł. Czy on kurwa nie zdał sobie sprawy, kurwa, że ten, że to jest woda? Że on kurwa chlapie wodą wszędzie? Stawiam kurwa, że te komputery na tej jebanej melinie, one za parę tygodni przestaną działać, bo wszystkie będą miały korozję. <laughs>
Trzeba się po prostu znać, widzowie. To jest właśnie to. To jest dla was poradnik, co jak. Widzicie? To jest właśnie to. Wszystko jest wyczyszczone. Trzeba trochę mieć pojęcia na ten temat, co i jak, bo to, to nie jest sztuką. I składamy. To jest właśnie to. Tego typu, no trzeba trochę się na ten temat naprawdę znać. A osoby jak się biorą i nie znają się, to psują sobie sprzęt. Taka jest y, prawda. Trzeba mieć trochę pojęcia. Widzicie, wszystko działa. Pięknie działa. To jest właśnie to. Tylko chodzi o to, widzowie, że trzeba trochę mieć pojęcie. Przestrogą dla was, żebyście, e, jak nie znacie się, nie dotykajcie, bo naprawdę możecie więcej szkód zrobić niż pożytek tego typu. W sprawie gier słaby, bo już tyle lat już nie, nie gram tego typu, żebyście się nie śmiali. Wow, tego typu. Ciężko, ciężko! Słuchajcie, nie grałem w, słuchajcie widzowie, w Tomb Raidera. Jest to jakby tego. Zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie dalej. O właśnie, pochodnia. Bierzemy pochodnie i lecimy dalej. Widzowie. Dobra. Nie grałem w Tomb Raidera, słuchajcie, tą część. No. Coś trzeba tu wykombinować, widzowie. Hmm. Słuchajcie, ja nie, nie gram zbytnio w gier już, tego już się od tego od, jakby... Mm, dobra, już mam. Bingo. Teraz robimy, no dobra, ale to gdzie to tam mam, e, jak wskoczyłem tutaj, no to co? To, to, to co, łapać się? Słuchajcie, ja w gier to już dawno nie gram i dlatego mogę się, słuchajcie widzowie, głupić się. Ja, ja już gubię się, no po prostu to nie jest mój klimat takich gier. Mój klimat jest samochodowy, Need for Speedy i inne rzeczy. Jakoś mnie to za bardzo mnie jakby nie interesuje mnie to.
Naciśnij, to ci piszę.
No właśnie.
Podpal białą szmatę. Tu wchodzisz i klikasz, co ci mówi? Masz tu, co?
Poczekaj, no bo nie mogę się ustawić.
O, kliknij E.
Nie gram w, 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 w gry.
No.
No dobra, to wywaliło.
Idziesz dalej.
Dobra.
O właśnie. Podpowiadać, podpowiadać.
Nie, no bo ja no nie gram, nie gram <laughs> dlatego no. Nie gram, ja mam swój styl grania. Widzicie widzowie, ja tam nie gram w grę zbytnio i dlatego tak to jest. No ale dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj.
Dobra. Nie no.
Nie, to musisz podpalić napięcie. Nie tu, bo zgaśnie. Idziesz tak, jak tu ci pokazuję te w oknie.
No to to jest nie był klimat do jasnej cholery.
Pomogę. Spokojnie, nie denerwuj.
Widzowie, chcieliście e, Tomb Raidera, ale to jest nie mój tego.
Nie denerwuj się. Musisz iść przed siebie, nie tam, tam. O, idź tam, tam, tam.
O, czekaj. Bo ja to nie gram, ja mam swoje tutaj. Gdzie? A tutaj, no to idę przez ten, no.
A ty nie umiesz, głupku?
Ja czy nie gram, nie gram.
Odwróć pindę, dupę.
A takie, chcieliście kurwa granie Tomb Raidera, jak ja kurwa.
Idziesz do tej klatki, to jest odblokowana tu.
Ja pierdolę, to jest takie latanie postrzelone, kurwa. Ja pierdolę.
Idziesz do tej klatki.
No i co, gdzie mam sk-
I masz siedzieć w tej klatce. Biegniesz do tej klatki, nie umiesz kombinacjami.
Chcieliście kurwa Tomb Raidera, to macie kurwa.
O, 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 pospadało.
No dobra.
Wracasz się do tego.
Nie, dobra, nie, daj sobie spokój, kurwa, bo to jest, nie ma sensu gorzko.
Pierdyka.
Ja nie będę zapierdalać ani nic. Ja, to nie jest moja, mój styl grania. To jest, dla mnie to jest, dobra, to nie jest mój styl grania, widzę. Nie chodzi o to, że ja się wściekam, tylko chodzi o to, że po prostu mm, to nie jest mój styl grania, słuchajcie widzowie. Ja mam swój styl grania, inne rzeczy i tyle, no. Taka jest prawda, ja mam swoje. Ja nie będę, bo wy chcecie tego. Kobra akurat y, umie grać tego, bo na Xboxie to robił, ja mam inny styl grania. Słuchajcie widzowie, proste. Ja już z, z tego wszystkiego wyrosłem, z tego grania, widzowie. Ja nie lubię takich gier, ja mam swój styl, widzowie. Proste. No, no po prostu tyle lat już się nie gra. Ja nie jestem dzieciakiem, tego dorosłym człowiekiem, tego nie ciągnie mnie do gier, bo już w młodości się nagrałem. To nie są kurwa te lata, ja już w młodości się nagrałem i tyle. Nie wiem, czy wiecie o tym, czy nie, ale oficjalnie wam mówię to, że miał oddać GoPro, rozwalił GoPro. Widzicie, to jest fotelik, co u nas zostawił, tego typu zostawiam tutaj, może ktoś to weźmie, tego typu. Co, bałeś się, Azbet, że masz oddać GoPro, rozwaliłeś? To zobacz, fotelik, który przywiozłeś do nas, stoi tutaj. I tylko będzie goodbye, tego typu. Widzicie, widzowie, tak się kończą głupie jego zaczepki, jego głupie zachowanie. Miał oddać GoPro, a po prostu zamiast oddać, to rozwalił GoPro. Słuchajcie, może ktoś to weźmie, komuś się to przydać. Ja nie będę rozwalać. Słuchajcie, ja nie jestem głupi jak on. Tego typu.
Ja nie jestem taki głupi jak on. Może ktoś bezdomny weźmie, może ktoś inny. Kto jest górą? Azbest tego typu, wow. Bebens, witam, witam, wow, tego typu. Zaraz coś zobaczycie, to jest zapowiedź w ogóle teledysku tego typu. To jest próbka tego typu, żebyście widzieli, widzowie. Wow. Widzicie? Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow.
Mens tego typu, wow. Właśnie tu taki bonzo. Król internetu, tego typu, właśnie, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Właśnie to jest właśnie to, że jak zawsze mówię, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. W życiu tu mówię, tego typu i są ludzie, którzy nie umieją tego potrafić, iść do przodu, niszczą sobie mosty i inne rzeczy tego typu i znajomych. Właśnie to jest to właśnie to, co zawsze mówię, tego typu, widzicie? Trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu, wow, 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 <laughs> widzicie? Taka jest prawda. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Życie jest życiem tego typu. Wiadomo, że życie daje w kość tego typu. Ja wiem, zdaję sobie sprawę tego typu, ale taki bonzo nie podaje się, idzie do przodu tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu tego typu, wow. Trzeba iść do przodu, wow, tego typu. Właśnie, to jest to, co zawsze mówię. Trzeba być twardzielem, a nie mięczakiem w życiu. Są różne e, rzeczy, inne rzeczy, wow, tego typu właśnie. Taka jest prawda, wow, wow, wow. Co tu powiedzieć? Tego typu, hu, hu, hu. Co się tu dzieje? Hałas róbcie, tego typu. Tu taki bonzo, król internetu, idzie w górę, coraz bardziej, tego typu. Życie to nie jest zabawą tego typu, właśnie. Za wszystko się odpowiada, to jest właśnie to, wow. Tu taki bonzo wam przekazuje w chuj tematów tego typu. Życie to nie jest zabawą, jak się mówi, tego typu. Za wszystko się odpowiada. Właśnie, wow. Właśnie to jest to, co ja mówię, widzowie, tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą, bo niektórzy myślą dupą tego typu, posypuje was w chuj tego typu, widzicie?
Bebens, witam, witam, wow. Zabawą, zabawą, ale takie jak wy to robicie niektórzy, naprawdę to jest, to jest karalne, mimo tego. Udostępnianie numeru telefonu i inne rzeczy, też jest to jakby podchodzi pod przestępstwo.
Akad wyjaśniam. Tigerowi znowu zakładają różne oferty na stronach typu O L X i Melin się wkurwia.
Jest na to paragraf. Słuchajcie widzowie, wy nie robicie na przekór, bo ja już parę osób zgłosiłem i siedzą w pace za głupie zabawy. Dajcie sobie spokój, ja wam nic kurwa nie robię, wręcz przeciwnie, staram się jakby z wami rozmawiać. Ja wiem, że wy po prostu zazdrościcie tego, tego co nie macie. Zdaję sobie sprawę widzowie, bo jakby was za co nie biła, to byście dali sobie święty spokój z nami. Słuchajcie, zabawą, zabawą tego typu. Ja do, dlatego, co my kurwa wam zrobiliśmy? Odpowiedzcie na to pytanie. Ja kurwa tego nie rozumiem. Tu byście chcieli teledysk, a robicie nam kurwa pod górkę non stop. Jak tak ma być,
To nie będzie w ogóle teledysku, jak będziecie tak pod górkę robić. Słuchajcie, wszystko fajnie, fajnie, można sobie pożartować, pohejtować, ale nie takimi rzeczami, że później kurwa ja muszę się tłumaczyć, że to nie ja tam coś zamawiałem, coś tam inne rzeczy. Się skończy tak, że pierdolne i ten teledysk nie pokaże się na kanale. Słuchajcie, bo już mam dosyć tych waszych takich głupich zabaw. To są takie głupie zabawy, że ja nie wiem, co wy macie w głowie sieczkę, żeby robić komuś na przekór, pod górkę, co? To mnie zastanawia. Po prostu ja tego nie rozumiem was. Wszystko fajnie, fajnie, ale tego kurwa nie rozumiem. Co my kurwa zrobiliśmy wam w ogóle? O, co? A później płaczecie, że nie ma strybów, nie ma płyty, bo w tym roku nie będzie płyty i chyba absolutnie nie będzie. Prawda was boli, ja wiem, ale słuchajcie, no kurwa, no trzeba być trochę człowiekiem i się zastanowić nad tym wszystkim. A wy to macie w dupie, widzicie, no bo sami w życiu nie osiągnęliście i po prostu zazdrościcie to i to fuj zazdrościcie, aż piana z ust wam wychodzi i dlatego się wkurwiacie. To was po prostu rozkurwiam od środka, jak Kuba rozpruwacz. Zro- robię zgłoszenie, że to nie ja, proszę szukać osobę, która podszywa się, a za podszywanie też jest na to paragraf. Wy i tak nie zrozumiecie, już parę osób yy, do kicia wyglądało. No za właśnie takie głupie zabawy, za kradzieże, rozboje. Nie będę mówił imię, nazwiska tych osób. Wylądowali do paki za głupie właśnie zabawy. Skończy się tak, że ten teledysk będzie tylko dla nas, prywatnie. A wy możecie fika z makiem. Tak się skończy. Ja nie straszę, ani nie, nie prowokuję, bo to nie o to chodzi, tylko mówię fakt. Zastanówcie się, bo ten teledysk wkrótce się już będzie zrobiony, ale wypuścić nie wypuszczę. No i zobaczymy, kto będzie grał. No widzicie? Proste. Tego typu. No wiem, wiem o tym dokładnie, że was to boli, tego typu. Co powiedziałem na filmie i na streamie, tego typu. Jestem szczery do bólu, tego typu. I was to rozkurwia. Ja wiem, że się boicie, mocni jesteście w gębie, jak się mówi, przez internet, ale w realnym życiu nie chuja. Widzicie? To jest właśnie to, że słaby punkt uderzyłem. Ale to jest już wasza broszka, nie moja. Dajcie sobie spokój z nami, inne rzeczy. No bo naprawdę robicie tutaj kurwa jakiś pierdolony szum, jak się mówi, tego typu, a gówno z tego wychodzicie. No właśnie, widzicie? Chcieliście być mądrzejsi ode mnie, a jesteście gówno, można powiedzieć. Jak nie wasi rodzice, to byście kurwa zginęli. Proste. Widzicie? Po prostu to was to rozkurwia. Fuj. Po prostu. Ja rozumiem, że wy się wściekacie i inne rzeczy. Ci, co się wściekają, powiecie mi proszę w realnym życiu, żadna osoba.
Właśnie. Po prostu wy jesteście pizdami, bo w realnym życiu byście nie powiedzieli, co byście chcieli, tylko na komentarzach. Proste? Proste jak drut. Widzicie? Jak was rozkładam na łopatki. Tylko to wy, widzowie, nie zrozumiecie mnie, bo i tak macie w dupie to wszystko. Ale teledysku nie dostaniecie. Wy, wybacz, ale nie ma. Nie ma teledysku tego, co jest zaplanowane. Nie ma i chuj wam w dupę. Musisz się nauczyć szacunku do ludzi i kurwa do swoich rodziców. Bo jak kurwa nie wasi rodzice, to byście kurwa zgnęli. Proszę. Widzicie? I kto wygrywa znowu? Widzicie? Ach, przegrywacie. Znowu. Tak, tak. Słuchajcie, muszę tam zdementować parę e, rzeczy, które e, ludzie sobie wbijają do jebanej główki swojej, pojebanej, psychicznej, tego typu, <laughs> bo śmieję się z tego, obserwuję ich w ogóle, to śmiech na sali, to te ludzie wypisują jak cioty, jako frajerzy, niedojebani. <laughs> Słuchajcie, <laughs> że wykop mi zakazał wystawienia teledysku. Słuchajcie widzowie, powiem wam, mam wyjebane na wykop z Tiger Bonzo. To są śmiecie, frajerzy, cioty, inne rzeczy. Ja ich nie słucham, wręcz przeciwnie, się śmieję z nich, tego typu. Chciałem jakby to zdementować, żeby nie było co, jak coś niejasności. Słuchajcie, powiem tak szczerze, że po prostu za swoje wybryczki, które zrobiliście nam krzywdę, i to sporą krzywdę, inne rzeczy, nasłanie nas na jakieś e, sprawy różne tego typu właśnie, dlatego e, zdecydowałem, że tak zrobię wam na przekór. <laughs> To jest śmiech na sali tego. Wykop mi zakazał teledysku wystawiać. Ja nigdy nie współpracowałem i nie będę z frajerami współpracował, bo to są frajerzy tam. Psychiczni frajerzy, którzy rodzice też mają frajerów. I dlatego koło się zamyka tego typu. Krótko na temat, widzowie. <laughs> Ja mam bekę. Ja sobie śledzę, nie odzywam się, zapisuję sobie to, co piszą na postach. Te osoby to mieli przegrzane tego typu wykopki z Tiger Bonzo, frajerzy i cioty, jak wasi rodzice. <laughs>